Hej, cześć, witajcie ludzie. Tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie Klopsiki i inne zjawiska pogodowe. Okej, dzisiaj zaczynamy akt szósty. Już nawet nie przeczytałem, jak się nazywa misja, po prostu mi się nie chce. O, jakaś inna kamera.
Stay with the car, you two. I'm gonna find the Flintstone Fern.
No, dupa nie inna.
I'll sync your coordinates with the Doppler, Flint, and guide you in.
Dobra, słuchajcie, Jezu.
Thanks, Sam.
Jakiś grad tutaj pada. Nieważne, my ciśniemy przed siebie. Musimy na razie biec cały czas.
You seem to be heading right for it, Flint.
Miód.
Are you in trouble, Flint?
Miód.
Just stopping for a snack.
Tłuszcz. Nie, miód.
Resuming mission, Sam.
Dobra. Na górę. Nie wiem, czy to będą w ogóle żarłopaczki do zdobycia? Czy nie? No skakuj, Jezu, co z tobą? Co ja mam tutaj zrobić, cholera jasna? Goś tutaj na bok może? Nie. A tu? Nie. No przecież ja tam nie doskoczę. Co za głupota. No Jezu, co jest? A stąd? Nie ogarniam. Aha. <laughs> Boże, jaki fail. Dobra, biegniemy jeszcze raz.
You two. I'm gonna find the Flintstone Fern.
<clears throat> Od początku.
I'll sync your coordinates with the Doppler, Flint, and guide you in.
A, słuchajcie, ludziska, co ja mam tutaj pomówić w tym odcinku? W sumie to nie mam pomysłu na co ja bym wam mógł poopowiadać. Ale tutaj coś w ogóle jest do zniszczenia. Ale co ja mam z tym?
You seem to be heading right for it, Flint.
Czy ja mam wrócić z tamtym czymś?
Are you in trouble, Flint?
Just stopping for a snack. Resuming mission, Sam.
No, chyba tak. Dobra. To jednak dobra, nie bez sensu, tylko ja się pomyliłem. Jezu, ja będę musiał tak w kół. Jezu. Za co? Powiedzcie mi za co. Ja muszę teraz tak latać od tej strony do tej i po prostu przenieść ze dwie te takie ogórki. No i jeszcze spadłem. Super. Nie no, git.
Stay with the car. I'm gonna find the Flintstone Fern.
Jezu, za co, za co?
I'll sync your coordinates with the Doppler, Flint, and guide you in.
Thanks.
<clears throat> No ja się w ogóle w ostatnim odcinku, słuchajcie, pomyliłem. Przecież to chyba zresztą było było... Mogliście zauważyć, że się pomyliłem, że stwierdziłem, że tamten odcinek jest
You seem to be heading right for it, Flint. Are you in trouble, Flint?
Just stopping for a snack.
ostatnim, ale nie. Jednak tamten odcinek nie był ostatnim.
Resuming mission.
I w ogóle nie wiem, czy potrzebne jest to, bym ja musiał wziąć tamto mięso, skoro ja mam tutaj, skoro ja za pomocą po prostu skoku mogłem się dostać do tych ogórków takich. Więc to było trochę bez sensu, bo już możemy się tam dostać na górę, no ale nieważne. <clears throat> Nieważne, czepiam się tylko. Czepiam się, Boże, przecież to jest... Nie, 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 nie kończę, nie kończę. Aha. Nie no, niezły joke, nie ma co.
Dobry joke nie jest zły. Dobra, spieprzamy.
This is one creepy meteoroid.
Okej, weźmy to coś, bo ta galareta pewnie się przyda. Mhm. I tu chyba nie ma żaropaczek, słuchajcie, w tym akcie szóstym i w zakończeniu. Ale to dobrze. <laughs> Tutaj muszę się tylko skupić na celu pójścia przed siebie. Za co? Po co mi to masło? Czy ja bez tego masła... Aha, ja muszę chyba tutaj. Tak. Tak. Dobra. I co teraz? A, dobra.
Flint, the Doppler says you're right above the pizza mover.
To git. Aha. <laughs> Jeszcze mnie musiał zaatakować.
Can you see it?
Not yet.
Dobra, ciśniemy.
I'm going down.
Aha. Koniec?
Testing. Can you still hear me, Sam?
Czy to jest kontynuacja aktu szóstego, czy...
And gooey.
Wiecie? Nie mam siły. Nie mam siły, żeby teraz mówić, czy to jest kontynuacja, czy po prostu tak nas tutaj sobie po prostu rzucili do następnej, że tak powiem, do następnej tak jakby i misji w tym akcie. A ja się muszę wrócić na górę, żeby tego hamburgera ściągnąć, tak? Chyba tak. Mhm, muszę. I ja w ogóle przyniosłem źle tamto. No zaraz mnie coś szlak trafi chyba. Ale dobra. To mój błąd. Ja tego nie podniosę w taki sposób. Nie wiem, czy twórcy wiedzą. Chociaż... A, dobra. Czy ja tego nie muszę tam podnieść? Tylko po prostu muszę to tam przenieść. A tu w sumie muzyka jest nawet fajna w tej misji. Przynajmniej taka znośliwa dosyć. Doskoczę w taki sposób. Powiedzcie mi, że doskoczę, proszę. Proszę, powiedzcie mi, że tak doskoczę. Dobra, doskoczyłem. To git. No, zrzuć to. Ciśnij z tym, ciśnij z tym, proszę. Dobra, to sobie ułożymy tutaj już taki szlak z tego tłuszczu i przeniesiemy tego cheeseburgera tam dalej i będziemy mogli się dostać na górę. <clears throat> Zagadki po prostu <laughs> słabe. <laughs> Przynajmniej teraz.
Dobra, poczekamy. Przedostaniemy się na drugą stronę. Zrzucimy te... Aha, nie zrzucimy. Aha, nie, bo ja mam w ogóle... Nie, nie mam. Myślałem, że mam ten taki siekacz, ale jednak go nie mam. A teraz co muszę zrobić? Aha, tam muszę iść, dobra. Dalej jest noc. Aha, jeszcze spadłem, super. No na szczęście nie ma daleko tego <clears throat> checkpointu. No. Dalej, słuchajcie, noc, nie wiem, czy ja to mówiłem już, czy nie. Dalej nie mam co robić i w sumie tak sobie twierdzę, że może w tą noc
You should be there by now. Are you there yet?
There's a cave or something up ahead.
skończę tę serię, bo już tak jakby
I'm getting worried, Flint. How are you going to stop it?
I'll figure it out, Sam.
potrzebuję ją skończyć. Potrzebuję skończyć tę serię. Naprawdę. Tak typowo potrzebuję już skończyć tę grę, bo po prostu potrzebuję. Aha, jeszcze mnie to zaatakowało, dobra. Aha, no git. Dobra, wiecie, to jest bez różnicy, ja mogę sobie tak normalnie tędy przejść i też będę mógł tutaj mieć to zapisywanie. Dobra, ciśniemy dalej. Tak, to chyba, słuchajcie, jest takie przenoszenie między aktami, znaczy w tym akcie szóstym,
What's that noise? What's going on?
It's just my stomach.
który niby składa się z trzech poziomów, aczkolwiek to jest taki jeden długi. Znaczy długi, pseudo-długi, przepraszam. <laughs> Ups. Ciśniemy teraz, ciśniemy. Aha, tu są takie schowki niby. Ale jak widać w ogóle nie były mi potrzebne. <clears throat> Auć, auć, tego już w ogóle tutaj nie zauważyłem. Mój błąd. Aha. Nie no, w sumie chyba dobrze idę. Jezu, jeszcze te lagi. Starczy mi tego tłuszczu? Starczy. To <clears throat> w ogóle nie wiem, po co jest to przejście na tamtą stronę, bo tam też było coś, co, że tak powiem, ten taki ruchomy ser, czy co to tam się ruszało. <clears throat> Nie wiem po co, ja się przedostałem, nie narzekam.
Done waiting, Flint. Coming after you.
I'm close, Sam. Give me another minute.
No.
No, we can't help, and that's
Także ciśniemy dalej.
Never make it. I'm going ahead.
No, dawaj, dawaj, dawaj. Mamy tu skoczyć? Tak. Czyżby koniec aktu szóstego?
The Flitsumdefer!
Nie, to nie koniec, słuchajcie. Czy to już jest zakończenie? Bo ja nie wiem. Zobaczymy, słuchajcie. Oby to był już koniec, słuchajcie, bo nie mam siły, że tak powiem, ciągnąć. Auć. Aha, fajnie, że to mi spadło dopiero jak ja tutaj wszedłem. Miło. Aha, bo to zmienia kolory, dobra. Ale po co mi to, skoro ja nie mam tego czegoś, co napełnia? Wytłumaczcie mi to, bo ja nie ogarniam. To mi nic nie da. Chyba że to będzie maszynka do znalezienia. Może jakieś urozmaicenie? A, u niego można zmieniać broń, słuchajcie. Ale jak? Czym ja mam u siebie, cholera, zmienić tą broń? Aha, ja chyba już zmieniłem. Nawet nie wiem jak, ale spoko.
Innovate, Flint! Innovate!
Aha, dobra, czyli teraz musimy pójść po to. No dawaj, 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 szybciej. Spadaj. No, gin, gin. Kurde. Come on, come on. Dobra, padł. Teraz szybko tutaj. Git, wbijamy na górę. Jeszcze poczekamy, jeszcze poczekamy, spokojnie.
Fork-a-majigger!
Spokojnie. No, idziemy.
I must reach that Flitsumdefer. Time to meet your maker.
What?
Innovate, Flint! Innovate!
Miałem czarny ekran przez chwilę i wróciłem. Można i tak, słuchajcie. Dobra, co my się tutaj... What? Aha. Dobra, czyli teraz się muszę trzymać tak jakby jakiejś ścieżki wybranej.
Innovate, Flint! Innovate!
Be destroyed!
Pierwsze co to pójdę do niego i wybiorę jakąś broń. Widelec się na pewno przyda, suszarka się na pewno przyda. I w sumie chyba nie widzę powodu, żeby mi się wszystko inne nie przydawało. Weź stąd idź. No, słyszysz? Spieprzaj. Umrzyj tam. Jezu, jeszcze mi to gówno teraz spokoju nie da. Aha, dobra. To nie miało tak być.
Hot enough and prepped and ready, Flint.
Dobra, ale teraz ja te miśki nie mam. Nie mogę do lawy wrzucić najwyżej.
Way to be sassy, Sci Guy.
No umrzyjcie w tej lawie. Mogę wziąć sobie jakiś ten nóż cały. Dlaczego mi nie dało suszarki, skoro ja ją miałem chyba? <clears throat> Nie wiem. No dawaj. Dobra, ciśniemy.
Innovate, Flint! Innovate!
Dobra, aha, bo tu zmieniamy cały zestaw broni. <sighs> Dobra, to ciśniemy. Dobra, git. Aha, dobra, jeszcze się tutaj trochę zranimy. Ale to nic.
Bravo, nerdo!
I czy ja będę musiał zmienić broń, jak tylko <clears throat> skończę je tutaj zabijać? Chyba tak, bo potrzebuję teraz. Chociaż nie, bo ja tam... Jezu, za co? Dobra, nieważne. Dobra, szybko pozdrowię.
Innovate, Flint! Innovate!
Dobra, zmienimy tą broń. Bo musimy teraz mieć ten widelec niestety. Chcąc, nie chcąc. No, nie zacinaj się tak gro. Daj mi już skończyć ten, nie wiem, czy to jest akt szósty, czy co ja tu robię, nie mam pojęcia, słuchajcie. <clears throat> No i, aha, miło. Nie no, git, git. Ja nie wiem, co ja mam tutaj zrobić, słuchajcie, w ogóle, bo nie mam jak tego zabić z innym zestawem broni.
Hot enough for
Nie, nie będę taki głupi. No.
Flint, innovate!
<clears throat> No myślę cały czas, myślę. Ale nie mam pojęcia jak ja... Bo on mi tu wszystkie zestawy broni daje, no. Chociaż chyba, że ja mam coś wybrać. Tu szarka... O, dobra, taki będzie dobry.
Bravo, nerdo!
No chyba nie, że ta tarcza jest teraz tam. Jezu. Nie no, zaraz mi coś strzeli. Ale oby był to już naprawdę ostatni odcinek, słuchajcie, tej serii, bo nie chce mi się, naprawdę nie chce mi się w to <laughs> dłużej grać.
Innovate, Flint!
Ta gra naprawdę w ogóle mnie jakoś nie urzekła, że tak powiem. I to są takie naprawdę nudy, kiedy się w to gra. Dobra, ciśniemy tam dalej.
Sassy, Sci Guy.
Paint's up, Flint!
Nie mogę to z tego piznąć, powiedzcie, że będę mógł. No dawać. Dobra, git.
Death blow!
<clears throat>
Nope.
Innovate, Flint, innovate!
Aha, no i znowu czarny ekran i znowu przeniesieny tutaj. Pozwólcie, że tego nie będę komentował, bo to jest bez sensu. <clears throat> Tu jest więcej czekania, słuchajcie, niż gry. No ale nie, żebym narzekał, no nie?
Way to be sassy, Sci Guy!
Nie no, powiem wam, że naprawdę bez sensu. Bez takiego większego sensu. Ty mi tutaj tak, wsysarka. No, to jest jedyny zestaw broni, który tu mogę mieć. No kurde, zabij to, zabij to, proszę.
Bravo, nerdo!
No i? No zaraz ja muszę czekać. No okej, dobra. <clears throat> No, szybciej. Teraz tu. Nie, tylko nie ty. Spadaj stąd. No zaraz cię zabiję, naprawdę. Spieprzaj do tej lawy, proszę.
Way to be sassy, Sci Guy!
Dobra, ale teraz w ogóle nie wiem, czy ja tutaj nie muszę iść przypadkiem. No właśnie, po ten zestaw broni. No jeszcze to gówno musiało tu przyjść, serio. Spieprzamy, spieprzamy. Dobra, git. Poproszę teraz
Innovate, Flint, innovate!
ścieżkę w tamtą stronę. Ja ledwo dycham tutaj. Ale dobra, za chwilę będę na miejscu, także spokojnie, spokojnie, Ben, naprawdę spokojnie. Chill. No bez jaj, proszę. Nie, nie, nie. <clears throat> No bez kitu, jeszcze to tornado musiało się tu pojawić, serio. Dobra, ale tornado nasze się tak udało się zniszczyć. Nawet nie wiedziałem, że tak się je da zniszczyć. <clears throat> Jaki ja mam kaszel. Nie, to mnie tutaj poparzy. Dawaj, dawaj. No jeszcze jedno.
Do it again, Flint, again!
No, szybciutko. Ups. Dobra, zaraz to jeszcze raz piźniemy. Jeszcze tylko dwa razy to trzeba uderzyć i koniec. Słuchajcie, oby to był koniec gry. Jezu, pamiętam... Nie, to jest pierwsza gra, słuchajcie, którą ja chcę tak bardzo skończyć. <laughs> I to jest niestety bardzo złe. No, w sensie, że gra powinna mnie interesować, a nie nudzić. A niestety z tą grą było zupełnie inaczej.
<clears throat> No, widzicie, pisnęliśmy to. Coś się tam, jakaś niby krótka scenka. Czarny obraz, jesteśmy w punkcie wyjścia. Bez sensu.
Spray on shoes, ready.
Tak typowo bez sensu. To jest jakaś nowa broń w ogóle. A o niej coś mamy? Nie. Aha, no to co, musimy iść tylko po prostu przed siebie i to czymś tam popryskać?
Pulverize it!
Yeah, what she said.
No to będzie wielki finał.
Give it the shoe glue, nerd!
Flint, use your spray.
Aha.
Gotcha!
Nie, ja sobie muszę zapalić. Ja sobie naprawdę muszę zapalić, bo ja nie wytrzymam. Boże, to jest koniec. To jest koniec gry. Czy koniec aktu szóstego? Powiedzcie, że koniec gry. Błagam. Błagam, powiedzcie.
Jumping into the Flying 2, Sam, Brent, and I made a heroic escape from the meteoroid.
<clears throat> Chuj. <clears throat>
And the Flotsam Defer stopped spreading its monstrous meals on the island below.
Tak, to jest koniec gry.
And the next day, for the first time since this whole nightmare began, all was calm.
Trochę przyciszę w ogóle, bo <clears throat> wydaje mi się, że napis jest za głośno. <clears throat> Więc słuchajcie, ludziska. Ocena końcowa. <clears throat> Już nawet w ogóle mam chrypę, już nie mam słów, słuchajcie, do tej gry. 21 odcinków takiej monotonii. Po prostu dobra, ocena gry. Grafika <clears throat> słaba. Boże. Grafika była słaba, słuchajcie, jakoś mnie nie urzekła. Grafika naprawdę, no na mnie wrażenia nie zrobiła pod żadnym względem. To takie zwykła gra po prostu. Tu żadnego szału, chociażby jakiegoś zachwycenia, chociażby takiego czegokolwiek. Niestety grafika była bez sensu. Brzydka trochę, powiem wam. Muzyka. Dobra, czasami była fajna. Nie zawsze, ale czasami muzyka była w miarę znośna. Także tutaj tylko tyle o muzyce mogę powiedzieć. <clears throat> Niestety nie czułem się tak naprawdę tak w 100% na przykład do danej sytuacji nie odnosiła się zawsze. I grywalność naprawdę słaba. Przez pierwsze 3-4 może odcinki jakoś to ciągnąłem, ale potem naprawdę to się zaczęło robić coraz nudniejsze. Ja nie wiem, jak ja dociągnąłem do tych 21 odcinków, słuchajcie, z tej gry. <clears throat> No cieszę się, że chociaż tę grę skończyłem jakoś. Naprawdę, gra słaba, przynajmniej to jest według mnie, to już... Nie, to po prostu... To jest żart, słuchajcie, to jest dla mnie żart ta gra. Nie ma żadnego szału, żadnej tak naprawdę... żadnego zainteresowania tą grą. Ja osobiście odradzam po prostu, przeszedłem z wami przez 21 odcinków i teraz mówię odradzam, <laughs> odradzam po prostu. Ta seria aktualnie jest najgorszą serią, jaką miałem okazję przeprowadzić. Jest po prostu taką najsłabszą serią, jaką chyba zrobiłem. Tak, ta gra jest taką pierwszą grą, którą tak mocno i tak po prostu krytykuję. No bo niestety gra mi się naprawdę nie podobała. Ja nie wiem, jak ja wytrzymałem te 21 odcinków, ale jakoś to przeżyłem, wy też przeżyliście. Ja jedyne, z czego się cieszę, to z tego, że tą grę mogę już odłożyć, odinstalować, odłożyć na półkę i mogę wpisać do serii zakończonych projektów. Więc ocena gry od 0 do 10 2. To i tak jest w sumie dobrze. 2 pomiędzy 1. Niestety gra naprawdę jest słaba. Odradzam, po prostu odradzam wam kupno tej gry. Odradzam wam granie w tę produkcję. Niestety gra słaba. Ocena 2 na 10. To jest najniższa ocena, jaką przyszło mi dać. I mam nadzieję, że chociaż wam się to bardziej podobało niż mnie. I że po prostu już takiego błędu tak jakby nie popełnię. W sensie, że brać taką grę na projekt. To w ogóle była gra, którą ja zrobiłem po długiej przerwie i taki trochę słaby start. No ale przynajmniej pociesza mnie fakt, że inne serie, które aktualnie prowadzę są, czy przynajmniej mnie jakoś ciekawiły. Ogólnie serie, które zrobiłem do tej pory, jakoś mnie w miarę ciekawiły. Niestety ta gra, Klopsiki i inne zjawiska pogodowe, <clears throat> niestety, ale <clears throat> najgorsza seria, jaką miałem <laughs> przyjemność, okazję poprowadzić. Ta gra mnie usypia po prostu, słuchajcie, ja teraz wiem, że jest noc, tak, późno, ale ta gra by mnie nawet, słuchajcie, po południe usnęła, bo nudna, naprawdę nudna gierka. Niby tam wiem, dla dzieci te gry i tak dalej, tak, ale na przykład Madagaskar był ciekawy, tak, jakoś mnie się w to też chciał grać, a w to niestety nie. Także ocena końcowa 2 na 10 i mam nadzieję, że to już jest koniec napisów końcowych i mogę ten odcinek zakończyć.
You were brilliant.
Gdzie my jesteśmy w ogóle?
I know you had your reasons, Flint.
Nie ogarniam. Zaraz, gdzie ja mam pada, odłożyłem go w ogóle.
I kind of miss the ice cream.
Gdzie my jesteśmy, słuchajcie? Gdzie my się znajdujemy? Nie mamy tu żadnych broni. Wejdź do laboratorium, tak? Aha, czyli po prostu... Aha. <laughs> Boże, mogliśmy... Ja. Zaszczycie ten zaszczyt. Zobaczmy, co to będzie.
Upon entering the lab, I noticed something disturbing. The dangerometer was still in the red. I grabbed the blueprints for the Flitzendefer, and it was soon very clear. The auxiliary backups had taken over, and the machine was cooking up another batch of disaster. It would take more than my spray-on shoes to seal the mouth of the beast. There was only one hope left. Find all the missing parts of my original blueprint and revive my most ambitious invention ever. The Super Spray-On Shoes.
O nie, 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 nie. Wy se ze mnie kurwa jaja robicie. Przepraszam za przekleństwo. No wy se ze mnie... Nie, oni se ze mnie pompę cisną, no. Nie, no to jest żart. To jest kurwa żart. Nie, no. <clears throat> Ile tego ścierwa? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Wiecie co? Główną fabułę skończyłem. Co będzie dalej, nie mam pojęcia, czy mnie się chce to kontynuować. Słuchajcie, zrobię tak. Ja znajdę te pozostałe części, żarłopaczki, <clears throat> odblokuję ten schemat i dopiero wtedy się zobaczymy. Ja na razie tą grę odkładam. Chociaż może nie, no, w najbliższym czasie jakoś to postaram się poszukać tych żarłopaczek i zakończyć tę serię. Jeszcze jej nie wpisuję na zakończony. Jezu, już się tak cieszyłem, ale ogólna ocena niestety... Nie no, w sumie grę skończyłem tak jakby, tak? Tylko że zostało mi jeszcze do znalezienia... Zostały mi do znalezienia te żarłopaczki, żeby odblokować ten 7. poziom, tak? Ale aktualnie mi się nie chce. Więc gra skończona. Jeżeli będzie mi się chciało, zrobię ten kolejny odcinek, ale aktualnie tak jakby grę odstawiam. Także ocena końcowa 2 na 10, już to powiedziałem, były napisy końcowe, były, gra skończona, gra skończona. Dziękuję Państwu, dobranoc, także nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Także cześć, trzymajcie się i do usłyszenia w następnych seriach. Na razie.